Dzień dobry moi drodzy, witam Was w ten przepiękny dzień. Jest dzisiaj taka ładna pogoda, że normalnie ja się jaram. Ja się jaram, bo wczoraj taka była, przedwczoraj taka była i jutro też taka będzie. Szykuję się na siłownię. Jestem już przebrana. <laughs> Dzisiaj robię pupę, dzisiaj robię nogi. No i jak robię nogi, to zawsze mam ubraną jakąś taką krótką bluzeczkę, ponieważ nie lubię, jak mi gdzieś tutaj lata. I też lubię bluzki na ramionczkach na siłownię, bo ja bardzo się pocę, mi jest zawsze tak ciepło. Mamy godzinę 10. Ja dzisiaj miałam wstać troszeczkę wcześniej, bo o 8:30, a troszeczkę sobie jeszcze dłużej pospałam. Wykąpałam się, umyłam włosy. Słuchajcie, dzisiaj moje włosy to jest istny cud. Po prostu są tak mięciutkie i tak się dobrze dzisiaj układają. Na śniadanko dzisiaj będę sobie robić pancake'i. Moje ulubione, najlepsze bananowe pancakes. Nie ma lepszych. Gwarantuję Wam, nie ma lepszych. To jest tak opatentowany przepis, to jest tak sprawdzony przepis. Także tutaj już sobie zmieliłam płatki owsiane, 35 gramów. Potrzebujemy jedno jajko, do tego banan niecały, mąkę, proszek do pieczenia, sól, no i jeszcze mleko. I w zasadzie to tyle. Brakuje mi jeszcze czekolady, ale nie mam, więc bez tego się też obejdzie. Ja jak jestem przed treningiem, no to lubię sobie zjeść słodkie śniadanie, coś z płatkami owsianymi, coś z bananem, bo to wiecie, szybko się tak trawi, nie zalega na tym żołądku. Natomiast jak przyjdę, to zjem sobie coś bardziej tłustszego, objętościowego. Może pokażę Wam dzisiaj coś innego, bo dzisiaj nagrywamy sobie Full Day of Eating, czyli cały dzień jedzenia z takim mini vlogiem. Rozgniatamy banana, do tego dodajemy zmielone płatki owsiane, jajko, mleko i dodatki. Mieszamy i gotowe. To jest tyle, że ja teraz rozgniatam banana i zaraz dodaję resztę składników. Może się uda. <laughs> Prawie, prawie. Dałam się popisać, a wyszło jak zawsze. <laughs> Dobra, ale spadła mi tylko jedna skorupka, więc nie ma źle. Tak powinna wyglądać masa, gęsta. Tutaj sobie pokroiłam truskawki. Całość będę smażyć na patelni. Oczywiście dałam sobie tutaj troszeczkę tłuszczu.
Tutaj zrobiłam tą polewę, o której Wam ostatnio mówiłam. Mamy tutaj łyżeczkę kakao, czyli 5 gramów. Do tego łyżeczkę miodu, tam wyszło troszeczkę więcej niż 5 gramów. Do tego tak woda na oko. Myślę, że tutaj będzie z 15 ml. Też ciężko mi powiedzieć, bo tak wylewałam na oko. Konsystencja tej czekolady powinna wyglądać tak. No i jest to taka, można powiedzieć, zdrowsza wersja z gorzkiego kakao. Jak placuszki nam pięknie urosły. O, ale będzie awaria. Ale będzie awarią! <laughs> One się palą. No i będę ja... O, nie, dobra. Myślałam, że będzie gorzej. Dobra, tak na styk, na styk obróciłam. Jakby to przyozdobić. Może tak. Ja i moja inwencja twórcza. Posiłek mamy gotowy, pięknie wygląda. Czekolada aż kusi. I za jakąś godzinę myślę, że będę dopiero wyjeżdżać na trening. Za półtorej godziny już będę robić i pompować moje pośladki. <laughs> Bardzo, bardzo polecam, ale zróbcie je sobie z kawałkami czekolady i będą jeszcze lepsze. No po prostu pycha. Ja akurat mam polewę czekoladową, ale tutaj też bardzo fajnie pasuje zwykły na przykład syrop klonowy, albo syrop z agawy, albo miód, albo jakikolwiek inny syrop. Bardzo polecam.
Let's talk it over. Let's talk it over one more time. Let's talk it over. Let's talk it over one more time. Let's talk it over. Let's talk it over one more time. Let's talk it over. Let's talk it over one more time. Let's talk it over.
Jest godzina 14, zrobiłam zajebisty trening. Po prostu i mam tyle energii, bo tyle energii dzisiaj. Ostatnio mówiłam, że wolę chodzić sobie na treningi wieczorem. Też bardzo lubię, bo jest taki wieczorny, fajny klimacik. Dzisiaj wstałam o 8 Dziewiątej, o 9, tak? A na siłowni byłam o 11:20, ale nastawiałam sobie budzik na 8:30, na 8 coś takiego chcę wstawać. Jakoś tak mi się dobrze... Nie, ja nie lubię długo spać. Ja nie lubię długo spać. Ja jestem osobą, która woli wcześniej wstać o 7, 8 i czuję się rewelacyjnie w ciągu dnia. Natomiast jak śpię do 11, 12, wiadomo, że są takie dni, że po prostu sobie pośpię, ale to zazwyczaj wynika z tego, że w poprzednich dniach coś tam się odbywało. Ostatnio musiałam przespać, bo byłam na fajnym koncercie, więc miałam taki jeden dzień wyjęty z życia. Wolę wstawać jednak wcześniej. Wtedy jestem jakoś tak bardziej pobudzona, lepiej mi się funkcjonuje w ciągu dnia, a jak śpię do 12, to nie dość, że ten dzień jest taki nijaki, szybko leci, a jak naprawdę się wstaje rano, jakoś tak lepiej wchodzi ten dzień i też lepiej się zasypia. Tyle taka anegdotka. A co do treningu, to dzisiaj sobie pojechałam rano, od kilku dni tak naprawdę chodzę rano na treningi. Fajnie mi się trenuje, ze względu na to, że jest mało ludzi i w zasadzie jestem sama na tej siłowni. Może tam, nie wiem, z 6 osób jest, maks 10. Więc to jest takie przyjemne, że jest się samemu, ma się wywalone na wszystko. Najwięcej ludzi na mojej siłowni jest około 17, 18. To jest taka najgorsza pora iść na siłownię o 17, przynajmniej dla mnie. Po prostu tak zarąbisty dzień. Miałam nagrywać taki full day of eating tylko, ale chyba nagram po prostu dzisiaj vloga, bo nie dość, że jest ładna pogoda, ja mam mnóstwo energii, zresztą chyba widać, po prostu mówię, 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 ale nie powiedziałam jeszcze tego, co miałam powiedzieć. Byłam przed chwilą w sklepie, kupiłam serek wiejski, loda za 99 groszy w Lidlu. To są najlepsze lody, jakie istnieją, takie wiecie, ze sklepów. Kupiłam jeszcze mój ulubiony shake proteinowy, czekoladowy tym razem i sobie lubię pić w ciągu dnia. Także ja teraz przyszłam do domu i zabieram się za drugie śniadanie tak naprawdę. Zwykle bym zjadła szakszukę, bo ostatnio jakoś tak mam fazę, ale pokażę Wam coś innego, więc dzisiaj wlatuje omlet standardowy z jakimiś warzywami. No, coś takiego sobie zrobimy. To jeszcze daję mozzarellę pomiędzy te warzywa. Na górę jeszcze będzie szpinak. Myślałam, że to będzie łatwe do zamknięcia, a się przeliczyłam, więc dajcie mi chwilę i jakoś sobie z tym poradzę. Tak sobie poradziłam, po prostu wcześniej omlet nie był gotowy, dlatego było go ciężko tak podwinąć. Tutaj mi się troszeczkę rozwaliło, ale jest gotowy, piękny, pięknie pachnie. Teraz sobie to przekładamy na talerz. Wygląda moje drugie śniadanie. Mamy tutaj omlet z warzywkami, szpinakiem, do tego mozzarella. Myślę, że będzie przepyszny.
Tu jest tyle smaków, tyle smaków i ta papryka wędzona świetnie robi robotę. Użyłam sobie przed chwilą serum, użyłam kremu i kremu z filtrem. I teraz moja buźka jest pięknie nawilżona, rozświetlona i dodatkowo z ochroną. Ja teraz się naprawdę bardzo wkręciłam w pielęgnację. Już powoli dochodzę do takiego etapu, że nie wyjdę z domu bez SPF-a. Wyjątek siłownia. A tak to staram się o tym nie zapominać. No i też generalnie nie chcę w tym roku opalać buzi. No i będę ją chronić przed słońcem. Słuchajcie, ja też jak pojadę za granicę i będę już mieszkać z Tomkiem, to też właśnie go pogonię z pielęgnacją, będę za nim latać z jakimiś kremami, serami, SPF-ami i tak dalej, żeby też właśnie się wdrożył w taką pielęgnację i żeby się do niej przyzwyczaił, bo nie dam mu spokoju, po prostu nie dam mu spokoju, to jest mój plan, bo zależy mi, żeby właśnie Tomek miał zadbaną tą buźkę, no i przede wszystkim, żeby jego cera była w dobrej kondycji w przyszłości, bo to jest właśnie najważniejsze. Im wcześniej zaczniemy o siebie dbać, tym efekty przyjdą szybciej, no i przede wszystkim odbije się to też na naszej przyszłości, na to, jak będziemy funkcjonować. Jak będziecie dbać o swój organizm, o swoje ciało, o swój wygląd, no to wszystko potem będzie się odbijać w przyszłości, więc dbajcie o siebie, bo to jest bardzo ważne, no chyba że Wam nie zależy na zdrowiu. A myślę, że każdemu zależy, bo każdy chyba chce żyć jak najdłużej, bo życie jest piękne i życie to dar i trzeba to uszanować i dbać o siebie po prostu. Ja teraz będę montować film, robić miniaturkę i ogarniać kanał, bo jutro chcę wrzucić film Full Day of Eating. Potem jeszcze chcę się zająć jednym projektem, nad którym muszę zacząć siedzieć i pracować, ponieważ jest to projekt, który chcę, żeby startował za rok, znaczy za rok, w zasadzie w przyszłym roku. No i trzeba się jakoś do tego zabrać i to skończyć, bo jeśli to pyknie, to po prostu wow, ja będę z siebie taka dumna, ja będę z siebie taka dumna. Na razie Wam nic nie mówię, będzie już się zbliżać, no to będę Wam coś dawać znać. Jak już mówiłam, kupicie je w Lidlu za 99 groszy, a czasami nawet taniej. I te rożki są naprawdę przepyszne. I że nigdy ich nie wycofają, ponieważ teraz ciężko znaleźć lody za taką cenę. A one naprawdę są bardzo dobre i to jest chyba najlepszy rożek, jaki jadłam. No, polecam.
Teraz wcinam tą lasagne od mojej siostry. Nie wygląda za pięknie, ale jest przepyszna. No nie jadłam też lasagne, więc tak. Dawno też nie jadłam lasagne, a z czego pamiętam, to lasagna była moją ulubioną potrawą kiedyś. Teraz już raczej nie jest, ale i tak uwielbiam lasagne i nie wiem, dlaczego jem ją tak rzadko. Może przez to, że proces jest dosyć skomplikowany, jeśli chodzi o robienie. Czas na ekspresową kolację, która będzie <laughs> bardzo białkowa, ponieważ mamy tutaj serek wiejski wysokobiałkowy, do tego truskawki, no i tutaj jeszcze mam ten shake proteinowy. Tego serka zużyję sobie tylko 150, znaczy tylko albo aż, ale 150 gramów, resztę sobie zostawię na jutro, bo też nie potrzebuję więcej białka w ciągu dnia. Dzisiaj miałam 125 gramów, więc idealnie. Dodam sobie jeszcze dwie łyżki mojego ulubionego musli i ono też można powiedzieć, że jest wysokobiałkowe. Słuchajcie, ale mi się dziwnie <laughs> włosy ułożyły, jak jakieś falowane. Dobra, kochani, myślę, że tym białkowym akcentem możemy zakończyć dzisiejszy vlogowy Full Day of Eating. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Koniecznie zostawcie łapkę w górę bądź w dół, a jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to serdecznie zapraszam, żeby zostawić czerwony guziczek. No i tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Buziaki, do zobaczenia. Pa, pa, trzymajcie się.